Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Pozwólcie ukochać się Bogu przedstawia Święty Jan Boży, odcinek 7, czyta Iwonna Teresa. Hiszpanię obiegać poczęło w tym samym czasie inne imię. Już raz było ono na ustach wszystkich, złączone z bohaterską obroną Pampeluny, lecz potem ucichło, a teraz wypłynęło na nowo. Wieść stousta roznosi je po kraju. Bratem Ignacym nazywa się teraz, nie jak dawniej, Don Inigo. Bojownikiem Bożym jest teraz, a jeszcze się nie okazało, czym będzie. Jest tu mowa oczywiście o świętym Ignacym Loyola, który wówczas przebiega jako bosy pielgrzym i student uniwersyteckie miasta hiszpańskie, oddając się z zapałem obok nauki, dziełom apostolstwa i miłosierdzia. I wieści te wszystkie, rozchodząc się po kraju, dotarły i do Oropesy, do cichych zagród pasterskich, budząc w nich gorętsze życie. Jan poczuł się znowu niespokojnym. Jakiś głos odezwał mu się w duszy, gdy doszły doń wieści o Ignacym, o dziwnej przemianie jego życia. Z żołnierza stał się pokutnikiem, z rycerza ziemskiego króla bojownikiem nieba. Czy nie mógłby i on ruszyć tą drogą? Ruszy, lecz najpierw zmieni raz jeszcze siermięgę pasterza na mundur żołnierski, laskę na miecz, aż w końcu porzuci jedno i drugie, by przywdziać na się, ale już na zawsze zbroję zbawienia. Franciszek de Castro czyni spostrzeżenie, iż pasterskie i żołnierskie życie Jana Bożego miało go znakomicie przygotować do przyszłych jego zadań jako ojca ubogich i założyciela zakonu. Tamto nauczyło go współczucia dla biednych oraz uczestnictwa w ich potrzebach. To wyrobiło w nim zmysł dyscypliny i duchowy heroizm stanu zakonnego. A oto znowu otomańska nawałnica zagroziła Europie.
Karol V zlecił swemu kuzynowi, Alvarezowi z Toledo, nowy zaciąg żołnierza tam, gdzie można go było jeszcze werbować w wiernej Hiszpanii. Cały kraj znów został postawiony na nogi. Ta wojna święta z odwiecznym wrogiem imienia chrześcijańskiego i własnego narodu była w kraju niezmiernie popularna. Trzeba było bić wroga, gdziekolwiek się go dosięgło. W Oropesie, jak po innych miastach i miasteczkach podległych katolickiemu królowi, ochotników nie brakło. Zaciągali się młodzi i starzy. Hrabia Oropesy Jan Ferus sam ich werbował. Pierwszeństwo mieli dawni jego podkomendni, doświadczeni już wojacy. A ruszyć mieli tym razem aż do Austrii i Węgier, a może i dalej. Na wojnie bowiem nie da się nigdy przewidzieć, gdzie się ją zakończy. Wojna, jak powódź, nowe wciąż zagarnia ziemię w swoje odmęty. Jan przysłuchiwał się pilnie nowinkom dnia. Czyżby to był dlań głos Boży? Tym razem byłby to bój za Boga i za wiarę, nie tylko za własny kraj i naród. To wojna krzyżowa. A gdyby tak przyszło polec z ręki pochańca? Nie byłabyż to męczeńska śmierć za świętą sprawę? Jak łatwe zadośćuczynienie za błędy i niewierności w wierze z czasów poprzedniej żołnierki. Ogarnął go zapał dawnych krzyżowców. Jakieś tchnienie starych krucjat owiało mu serce. To też, gdy przybrany jego ojciec począł znów rozsnuwać przed nim miraże sprzed lat, nie zwlekał dłużej. Wciągnął się na listę ochotników, a nie był ostatnim. Liczył wówczas lat 36. Majoral nie powstrzymywał go, rzekł mu tylko na pożegnanie. Jeśliby ci kiedyś zabrakło na świecie dachu nad głową, to wracaj do mego domu, ponieważ ja pozostanę już na zawsze dla ciebie ojcem, ty dla mnie synem. Objęli się serdecznie na pożegnanie i Jan ruszył znów w cieniu swego sztandaru w daleki, obcy, nieznany świat. Z odsieczą pod Wiedeń. Szedł tym razem z oddziałem, którym dowodził hrabia Ferdynand z Toledo w ekspedycyjnym korpusie księcia d'Alby.
Przewędrował z nim pół świata. Brał udział we wszystkich morderczych i zaciekłych bitwach, jakie toczyły się w 1532 roku w okolicach Wiednia, w Austrii i na Węgrzech. Jan pozyskał sobie w czasie tej ostatniej kampanii całkowite uznanie swoich dowódców i towarzyszy broni. Jego z pobudek religijnych płynący zapał bitewny, jego lekceważenie życia i pogarda śmierci, z powodu czego znalazł się nieraz w prawdziwej opresji, jego nadzwyczajne męstwo i odwaga, a przy tym sumienna wierność w spełnianiu wszystkich obowiązków, jego szlachetna wola, nie znająca żadnych granic uczynności i miłości bliźniego, jego karność i zamiłowanie dyscypliny wojskowej, wszystko to czyniło zeń wzór chrześcijańskiego żołnierza. Zasłynął rychło w całym obozie jako najzręczniejszy w zakładaniu opatrunków. Te jego przymioty i uznanie, jakim się cieszył u starszyzny wojskowej, wzbudziły rzecz jasna w niejednym zawiść. Ogół jednak był mu przychylny. Nie zaniedbywał przy tym codziennych swych praktyk nabożnych. Oddawał się modlitwie ze zdwojoną gorliwością, upraszając błogosławieństwo nieba dla chrześcijańskiego oręża. Jego zapał bitewny szedł w parze z żarliwością modlitwy. Innym więc nastroju niż dawniej i z czystszym sumieniem mógł wracać do kraju. A z wojskiem swym wracał cesarz Karol V smutny i rozczarowany z powodu nieudanych prób zjednoczenia religijnego swego narodu. Nie zdołał zagasić pożogi. Nic więc dziwnego, że król opuszczał w smutku niemieckie ziemie. Niebezpieczeństwo zewnętrzne minęło, lecz wewnętrzne nie doszło jeszcze do największego swego napięcia. A z królem wracali smutni i jego żołnierze. Nie jako zwycięzcy wracali z pola chwały, lecz jako ludzie, którzy przeżyli gorzkie rozczarowanie. Małoż to widzieli ruin i zgliszcz chrześcijańskich świątyń i klasztorów. Zgliszcz poczynionych nie ręką pochańca, lecz zwiedzionych dzieci tego samego narodu i kościoła.
1000 przeszło klasztorów i świątyń zniszczyła sama tylko wojna chłopska wywołana wystąpieniem Lutra, a przeszło 200 tysięcy ludzi pozbawiło życia. Rany te były jeszcze świeże, jeszcze krwią broczące. W podobnym nastroju wracał i nasz bohater. Rozczarowanie jego było tym większe, im dotkliwiej od innych odczuwał nieszczęście religijnego rozbicia. Na cóż zdała się obrona tego kraju przed wrogiem zewnętrznym, gdy wróg wewnętrzny, daleko groźniejszy, szerzył straszliwe spustoszenia w sercach i umysłach chrześcijańskich. Tylko ten, kto wiele kocha i dużo posiada cierpliwości, może przeprowadzić reformę. W przeciwnym razie pustoszy. Nieszczęsny to naród i zły. Bóg może dozwolił mu dojrzeć już wtedy cały bezmiar nieszczęścia i rozłamu, jaki sprowadziła niemiecka reformacja w krajach chrześcijańskich. Wszystkie jej następstwa, które powloką się jej śladem przez wieki dalekie, wywołując nowe wciąż zawikłania i wojny. A może to, co sam oglądał wówczas, wpisało się mu tak mocno w pamięć, iż odtąd już stale modlić się będzie o całkowity powrót do Boga i do jedności z Kościołem odszczepieńczego narodu. Z wiosną 1533 roku wracali przez Bawarię, Frankonię, wzdłuż Menu i wreszcie Renem na Niderlandy. Tu wsiedli na okręty i drogą morską przybyli do kraju. Wylądowali w porcie La Coruna, kilka mil od sławnego miejsca odpustowego Santiago de Compostela w prowincji Galicji. Tyle w tym odcinku, w następnym ciąg dalszy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.